Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that.
Panie władzo, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale przed chwilą padł strzał. I tu leży trup. Kim jesteś? Kim ty jesteś? Kim wy wszyscy jesteście, u licha, no? Co ja robię na tym statku? Mam znaleźć swoją ofiarę.
Kiedy będziesz nagrywał? O matko. Zabił mi.
Czy to byłaś ty?
Ja ci dam taką ofiarę.
<laughs>
Czy to ty? To ty.
Kto co?
To nie ty.
Czekaj, bo jakiś Szkot za mną chodzi.
<laughs>
Przesuńcie się! Nie, to ty!
I mam parasolkę.
Spadaj! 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 Nie. Nie. <laughs> Kurczę.
<laughs>
<laughs>
Że zdążyłam cię uderzyć.
Dostałem 28 sekund wyroku.
O matko.
Przez ciebie spędzę tyle życia w toalecie.
O, mogę... Cicho, ja idę spać. <laughs>
O. To były najgorsze dni z mojego życia. Nigdy więcej nie popełnię zbrodni. Do czasu. Benny, gdzie jesteś?
Ja? Mnie tu nie ma.
<laughs> To poreczek. A może będzie w sklepie z damską bielizną? O matko, co tak mało rzeczy tu macie?
<laughs> Z pewnością.
Siema. Nie wchodź. O, come on! <laughs>
<laughs>
Jak się zamachnęła, nie?
Byłam bliżej od ciebie. <laughs> Minus 110. <laughs>
No, bo testowałem, no, jak działa więzienie.
Tłumacz się, tłumacz.
Byłem w sklepie z damską bielizną.
<laughs> Taki on jest ładny.
Ja myślałem, że tu wiszą jakieś... Bo to są zwłoki! Matko! W rzeźni są zwłoki, znaczy w chłodni.
Gdzie?
Tu dyndają stopy.
<laughs>
Co? Ej, ale...
Ty fajnie masz, jak ci stopy dżundają.
Chyba ktoś mnie zabił. Ach, come on. Garnek. Tak, to z pewnością bardzo zabójcza broń. Dobra, bierzemy kij baseballowy. Czemu nie? Czy ja przez... Nie, co? Kurczę. <laughs> Kim jesteś? Kim ty jesteś? Kim wy wszyscy jesteście, u licha, no? Co ja robię na tym statku? Słyszałeś coś? Ja też nie. O, pieniążek. Panie władzo, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale przed chwilą padł strzał. I tu leży trup. No ja nie wiem, kolejne padają tutaj strzały, to jest naprawdę straszna sprawa, no. Kamera się na mnie patrzy. Muszę udawać, że jestem normalny.
Szybko.
Co się stało?
Zbanowana.
Co?
Disconnect Steam user, tam Steam ID pokazane i zbanet! Jej! <laughs> To nie jest śmieszne!